Skuteczny Marketing to podcast dla właścicieli firm, osób pracujących w działach marketingu oraz pasjonatów, którym zależy na sprawdzonych mechanizmach zwiększania sprzedaży. Nagrywam kolejne odcinki, ponieważ chcę, aby dobre produkty zyskały narrację i marketing, na który zasługują. Ostatnio na Instagramie otrzymałem pytanie, co bym zrobił, gdybym miał się zająć tym całym marketingiem od zera. Tak bez wiedzy, bez kontaktów, bez tego, jak obsługiwać narzędzia. No i zapisałem sobie kilka punktów, taki algorytm działania, w jakiej kolejności bym wykonywał pewne aktywności. Oczywiście to jest wszystko w bardzo dużym uproszczeniu, bo tak to można byłoby oczywiście godzinami opowiadać, jak to ten marketing zacząć, no ale kto chciałby tego słuchać. No i przechodząc do meritum, do brzegu. Pierwszy punkt. Nie siliłbym się na super wymyślne rzeczy. Używałbym jak najprostszego języka, aby sobie usiąść i określić to, co mogę zaproponować klientom, to, jaki problem mogę u nich rozwiązać. I chodzi o to, żeby opowiedzieć, co sprzedaję i trenować to tak często, jak to tylko możliwe, jednocześnie kalibrując reakcję ludzi i ciągle usprawniać. Wiadomo, że na początku to nie będzie jakieś super dobre, fenomenalne i cudowne, ale nie ma się co zniechęcać, bo no, to jest właśnie taka kolej rzeczy, że na początku robimy rzeczy średnie, żeby je później udoskonalać. Ja tę metodę w ogóle lubię stosować nawet dzisiaj do weryfikacji swoich aktualnych pomysłów, gdzie dzwonię do wybranych znajomych, kontrahentów, klientów i mówię im, że planuję zrobić coś tam albo coś takiego i pytam na koniec, jak oni to widzą. I pytam też, gdzie widzą ciemne strony tego projektu. Taki feedback jest dla mnie mega ważny, bo bardzo często powstrzymuje mnie przed rozpoczęciem czegoś, co doprowadziłoby do jakiegoś czarnego scenariusza, bo często jest tak, że zakochani w swoich pomysłach po prostu ślepo zmierzamy z entuzjazmem w jakiś niewłaściwy kierunek. To nie jest dobry punkt. Dalej, w drugim punkcie, to jak najszybciej chciałbym pojawić się w środowiskach pomiędzy ludźmi, którzy teoretycznie mogą kupić mój produkt. Zadałbym im szereg pytań, bo wiedza o klientach jest naprawdę kluczowa. Marketing jest o ludziach i o psychologii, a dopiero w drugiej lub nawet trzeciej kolejności jest o technologii. No i od każdej z takich osób starałbym się zebrać e-mail i telefon, bo baza danych jest wszystkim. No i dopiero jak ładnie sobie określiłem i przećwiczyłem w rozmowach, co oferuję innym, to zacząłbym tworzyć pierwsze proste materiały edukacyjne, gdzie też chcąc nie chcąc, no trzeba byłoby się doedukować, żeby te materiały były sensowne, merytoryczne, więc zebrałbym wiedzę dzięki temu o tym, jak działa moja branża. No i dopiero w tym momencie, gdy miałbym tą wiedzę zebraną, to przeszedłbym do edukacji marketingowej. Zacząłbym tworzyć materiały, które, no właśnie, edukują i zbierają społeczność wokół danego problemu. Chodzi o to, żeby słuchać ludzi w tych wcześniejszych fazach, sprawdzać, jakie mają problemy i rozwiązywać je treściami. No i dlaczego to jest takie ważne? Bo Wiele grup docelowych, no nie da się tak stargetować, jak to się mówi, laserowo reklamą, ale jest dużo łatwiej, gdy publikujesz treści, które na poziomie tematu, one są dla nich atrakcyjne, przyciągają, no i potem zbierasz czy to ciasteczka, czy maile, no i możesz do tych ludzi wrócić już później, masz taką grupę odbiorców, która chce zapoznawać się z treściami, które publikujesz. Punkt czwarty to jest przy każdym artykule, materiale chciałbym, aby było zaproszenie do pozyskiwania bazy e-mail, czyli aby oferować tym ludziom możliwość zapisu i podania swoich danych. Baza jest super ważna. Punkt piąty. Edukacji marketingowej, czy jak już bym chciał wejść na poziom, w którym uczę się tego marketingu, to zacząłbym od planu marketingowego, bo to on spaja wszystkie elementy w całość. Często jest tak, że początkujące osoby wchodzą w jakieś bardzo, bardzo szczegółowe zagadnienia, a potem nie potrafią tego odnieść do całości. No a z marketingiem jest trochę tak samo jak z puzzlami. Najpierw patrzysz sobie na cały obrazek, a dopiero potem łączysz konkretne elementy, zaczynając tak naprawdę od ramki. Teraz pewnie sobie zadasz od razu pytanie, punkt szósty, jaki format edukacji wybrać? Chyba dzisiaj postawiłbym na kursy online. Potem na książki, czy jak już przerobię sobie jakieś kursy online, to na książkę postawił, a dopiero potem na warsztaty w grupie i na koniec konsultacje, gdzie pracuje się na gotowym case study. Dlaczego tak? No bo dobry kurs ma taką właściwość, że przeprowadza użytkownika przez pewien proces i daje gruntowną wiedzę. Książki na drugim etapie dokładają do tego szerszy kontekst do zagadnienia. One są takie dłuższe, ale też jednocześnie dają możliwość osadzenia tego w jakimś kontekście. Natomiast na warsztatach otrzymuje się możliwość przeklikania, możliwość takiego bycia z trenerem, który pokaże, gdzie kliknąć, gdzie wejść, jak to zrobić. No ale oczywiście też mając kilkuosobową czy kilkunastoosobową grupę należy zastosować pewne uproszczenia. No i na samym końcu, jak już się przejdzie przez warsztaty, przez książki, przez kursy online, to sprawdza się doskonale taka praca indywidualna, to jest taka wisienka na torcie, gdzie otrzymujesz rozwiązania wyłącznie dla siebie. Widzę po klientach, z którymi właśnie w tym formacie współpracuję, że to jest coś dla osób, które już przeszły przez wszystkie możliwe szkolenia, one już wszystko wiedzą i potrzebują kogoś takiego, kto po prostu im palcem wskaże, jak coś powinno działać i jednocześnie będzie takim trenerem personalnym na treningu. To oznacza, że będą miały kogoś, kto ich tydzień w tydzień motywuje do tego, żeby te rzeczy nie tylko planować, ale wdrażać w praktyce. To jest dosyć ciekawy format właśnie edukacji. Więc podsumowując, na początku użyj jak najprostszego języka do tego, aby opowiedzieć ludziom, co robisz, tak żeby oni to zrozumieli. Dwa, Bądź w środowiskach, bywaj w miejscach, w których są twoi klienci. Niezależnie czy to artyści, czy robotnicy, czy, czy to są przedsiębiorcy, czy to jest jeszcze jakaś inna grupa osób. Później twórz materiały edukacyjne, które rozwiążą problemy, które mają te osoby. Zawsze pamiętaj o tym, aby zbierać dane osobowe i móc do tych osób wrócić. Jak już masz te rzeczy przerobione, to zacznij się edukować z planowania, ze strategicznego marketingu. I dalej wybieraj taki format wiedzy, który dla Ciebie będzie najlepszy na danym poziomie. Czy to właśnie na początek kursy online, potem książki, potem warsztaty, a później konsultacje jeden na jeden. Liczę na to, że po wysłuchaniu tego odcinka rozszerzy się Twój sposób patrzenia na marketing. Tymczasem słuchaj, wdrażaj i zarabiaj. Ja trzymam za Ciebie kciuki i zapraszam Cię do przesłuchania krótkich i w Waszej opinii merytorycznych materiałów podcastowych. Jesteśmy w kontakcie.